Dziękuję bardzo. Zapraszam senatora Jerzego Chróścikowskiego.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Dyskusja dzisiaj bardzo gorąca i myślę, czas dzisiaj jest też dla parlamentarzystów czasem wyjątkowym, bo mamy rekolekcje. Wczoraj większość z nas była na rekolekcjach. Widzieliśmy się wczoraj w kościele i myślę, że debatując na temat tej uchwały, każdy we własnym sumieniu powinien się zastanowić. Powinien się zastanowić, dlaczego tak się dzieje wśród nas, mimo że w większości jesteśmy katolikami, w większości mamy te same spojrzenie i w te samego Boga wierzymy. I wszyscy mówimy tu, że jest prześladowanie katolików w świecie. Codziennie giną ludzie. Codziennie giną ludzie. I myślę, że wnioskodawcy, co się podpisywali pod tym, pod tą uchwałą, no mieli też na uwadze, że trzeba w Polsce również zwrócić szczególną uwagę na to, że jest ostry atak na katolików. W Polsce również. Proszę zwrócić uwagę, czy znajdziecie chociaż jeden dzień w mediach, żeby nie atakowano katolików. W różny sposób. Czy choć jeden dzień się znajdzie wolny od ataku? Chyba jedynym dniem, co było, tak delikatnie nam się wydawało, wybór Ojca Świętego Franciszka. A naraz w tej chwili jak lawina na świętego Franciszka, na człowieka uczciwego wyglądałoby, przemawiającego do nas prostotą. I taki atak w mediach, i polskich mediach, powtarzanych, cytowanych. Czy to nie jest atak na Kościół katolicki w Polsce? Przecież my nic innego, tylko zwracamy się w tej uchwale Senatu w związku z powyższych okoliczności, wzywamy podmioty publiczne i społeczne, które starają się budować swoją obecność w życiu publicznym, na kwestionowaniu praw katolików świeckich, duchownych. Proszę Państwa, my tylko tyle się zwracamy. Chcemy, żebyśmy zwrócili się do ludzi z apelem. Przecież my niczego innego nie oczekujemy. Przecież jesteśmy ludźmi Kościoła. Większość z nas na tej sali. Dlatego apeluję z tego miejsca, niech każdy we własnym sumieniu, własnym sumieniu, nie politycznym. To, co wczoraj cytowałem, biskupa, arcybiskupa Ignacego Tokarczuka. On do nas mówił: słuchajcie Boga, a nie ludzi. Słuchajcie Boga, a myślę, że resztę wszystko załatwimy sami, bo każdy we własnym sumieniu, nie politycznym, we własnym sumieniu podejmiemy decyzję. I nie starajmy się jedni drugich atakować, bo to jest nie po katolicku. Nie atakujmy się. Jeśli mamy się pojednać przed świętami, jak przystało każdemu, pomyślmy, jak zagłosować, tylko w interesie nie politycznym, że to Prawo i Sprawiedliwość napisało taką uchwałę, tylko w interesie obrony naszej wiary. Dziękuję i szczęść Boże.
Dziękuję bardzo.